Nie wiem, nie, nie chciałbym nigdy rezygnować z psychodelików, bo wydaje mi się, że pomagają w rozwoju duchowym.
A czy, nie można im mówić, że to jest fajne, bo to nie jest w, fajne.
<laughs> No myślę, że jest fajne, ludzie nie braliby narkotyków, gdyby nie czuli się po nich lepiej, gdyby czegoś im to nie dawało, więc...
No dobrze, to teraz...
<laughs> Myślałem, że następna książka będzie o detoksie, ale, ale teraz już mi się chyba nie chce. <laughs>
To, to, czyli co, czujesz się, czujesz się absolutnie wyzwolony od narkotyków? Czy nie? <laughs>
<laughs> Wyzwolony. Nie wiem.
Jeżeli ma być o detoksie, to, to już nie masz pokusy o tym pisać.
<laughs> No już, już dwa, dwa tygodnie nie piję alkoholu.
To naprawdę
<laughs> Pozytywny stosunek do narkotyków, chociaż wiem, że mogą znieść ze sobą pozytywne emocje i przeżycia. Wydaje mi się, że nawet Czechy są dużo lepszym przykładem, że właśnie nie, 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 nie kara się użytkowników za posiadanie jakichś niewielko, niewielkich ilości, czy właśnie wolno hodować konopie na własny użytek. I fakt, że nie wolno, nie wiem, posiadać rośliny jest jakimś absurdem. <laughs>
domem. I w końcu prędzej czy później, jak sam mówisz, sięgniesz po te środki, których nie pochwalamy oczywiście.
No nie wiem, ile, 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 można, ile można stać pod czyimś domem. Zresztą nawet jak mnie złapią na posiadanie, nie wiem, jakiejś trawki czy coś, no to już teraz są paragrafy, że można wnieść o umorzenie ze względu na znikomą szkodliwość społeczną, bo naprawdę to jest znikoma szkodliwość społeczna.